Szacowny Panie Boże w przestworzach, dzisiaj jest takie emocjonalne bardzo spostrzeżenie, taka modlitwa wyciszająca, emocjonalna. To dobrze, Panie Boże, że możemy wspólnie, chociaż na krótką chwilę, w cztery oczy porozmawiać. Tylko Ty, Boże, i ja. Jak na pewno, szacowny Panie Boże, wiesz, 2 dni temu odeszła od nas już w swoją ostatnią drogę królowa Elżbieta II, a poprzednio około 1,5 roku temu jej małżonek też odszedł już w wieku 99 lat. W związku z tym, Panie Boże, jest tam w tym Wrocławiu taki grzesznik wszechczasów, bandyta wszechczasów, przestępca wszechczasów, we Wrocławiu oczywiście, Magdalena Kaliszewska, Druzgała Szczepanik, lat około 51. Ten skundlały i parszywy grzesznik sądowy, bo ona jest pracownikiem Sądu Rejonowego Wrocław Krzyki, Wydział Pierwszy Cywilny. To jest na pierwszym piętrze pokój 168 w budynku sądów rejonowych we Wrocławiu przy ulicy Podwale 28. Szacowny Panie Boże, ten parszywy, skundlony bandyta i grzesznik do nie wiadomo której potęgi, a popełnił on wiele grzechów ciężkich. Jak na pewno, szacowny Panie Boże, masz tam to gdzieś w swoich super tajnych księgach zapisane, jestem tego pewien. Więc ten skundlały, parszywy grzesznik z Wrocławia On już piąty rok uniemożliwia mi, aby zadzwonić do dzieci, porozmawiać z nimi, przekazać im różne ważne międzynarodowe informacje, które oczywiście, że a to teraz jedzie Pendolino, szacowny Panie Boże. Nie wiem, czy słyszysz. Tak trochę dałem. O, teraz się rozpędza. Dobrze. To, szacowny Panie Boże, ten skundlały, parszywy grzesznik wszechczasów Magdalena Kaliszewska, ona gdzieś tam z okolic Dzierżoniowa Śląskiego pochodzi. Diora Dzierżoniów, szacowny Panie Boże. Tam sprzęt muzyczny, akustyczny był produkowany. Diora Dzierżoniów. Na pewno, szacowny Panie Boże, będziesz pamiętał tą firmę. To ten parszywy grzesznik wszechczasów właśnie z tamtych okolic pochodzi. I już piąty rok dokonuje ciężkich grzechów przeciwko stworzeniu, między innymi poprzez to, że nie mogę do dzieci zadzwonić, bo ten parszywy grzesznik wszechczasów używa skundlałej, parszywej i przestępczej organizacji pod nazwą Państwo Polskie, które to nęka mnie uporczywie już piąty rok bez przerwy, wysyłając mi jakieś oferty handlowe, żebym tam się poddał jakimś, no... Panie Boże, musimy coś wspólnie ustalić. Poddać się to jest Hände hoch albo ruki w wierch. Tak się mówi, Hände hoch albo ruki w wierch, żebym się poddał tam jakimś śmiesznym, porąbanym i chorym psychicznie czynnościom jakimś śmiesznym, które przestępcza organizacja pod nazwą Państwo Polskie, która coś sobie do łba, ale nie wiadomo którego, ubzdurała, coś zajarzyła, że ci bandyci i przestępcy chcą ze mną jakieś czynności zrobić.
Ale ja nie chcę z nimi w żadną interakcję wchodzić, w żaden kontrakt, w cokolwiek, w żadne czynności i tak dalej, na przestępczych i bandyckich zasadach, bo oni tylko takie bandyckie i przestępcze zasady stosują przeciwko mnie. Więc to jest no, bardzo źle i nie akceptuję tego. Imię i nazwisko, dowód osobisty, tam jakieś maglowanie, przesłuchanie i tak dalej, i tak dalej, Panie Boże. Ty wiesz, Panie Boże, co ja na to, więc nie będę tutaj Ci mówił, Panie Boże, bo jeszcze mi się jakieś tutaj brzydkie słowo by się wyrwało i po co, szacowny Panie Boże. Więc oni tam sobie ubzdurali jakieś kretyńskie, Panie Boże, czynności chcą ze mną wykonać. Więc no porażka, porażka. Ale Panie Boże, wszystkiemu jest winny ten bandyta parszywy międzynarodowy, grzesznik wszechczasów, przestępca wielokrotny, który wiele ciężkich przestępstw popełnił przeciwko mnie, Magdalena Kaliszewska Druzgała Szczepanik jako pracownik sądowy. Więc nie wiem, w jakim trybie ona, ten parszywy grzesznik galaktyczny i jej przestępcza organizacja Państwo Polskie, w jakim trybie oni chcą wejść ze mną w jakiekolwiek interakcje. Czy w jakimś trybie, czy bez trybu, od razu wysyłając zomowców, ormowców z pałami i środkami przymusu bezpośredniego. Jeszcze jak tam mózgi mogą mieć niedorozwinięte czasami, bo niczego wykluczyć nie można, to po prostu no, dużo krzywdy ci zomowcy obecni za parszywej zmiany, szacowni Panie Boże, to oni mogą zrobić, więc Panie Boże, czy jest coś po prostu na rzeczy, żeby można było z tym parszywym grzesznikiem wszechczasów jakoś to załatwić? Nie wiem, może do piekła tego bandytę i grzesznika wrzucić, może tam z tym szatanem pogadać jakoś tak, no.
Pod stołem po prostu dogadać się, żeby on tam jakoś taki dobry, duży kocioł, taki osobny, tak jak cela jednoosobowa, tak? Czy jakaś izolatka jednoosobowa, żeby tam jakiś taki kocioł ten szatan w tym piekle oczywiście znalazł, żeby jakąś taką małą ilość smoły, tak dla jednej, no takiego grzesznika, żeby znalazł. Może jakieś zapałki by tam się w tym piekle znalazły, żeby tak podpalić. Taki jednoosobowy, szacowny Panie Boże, wiesz, taki kocioł ze smołą i tam pojedynczego takiego grzesznika parszywego wszech czasów wrzucić i niech on tam w tym piekle się w tej smole tam gotuje, smaży cokolwiek. To może, nie wiem, dzięki temu, że już by się wyeliminowało z gry tego parszywego grzesznika i bandytę wszechczasów międzynarodowego, to może bym z dziećmi się widywał, może mógłbym do dzieci zadzwonić, szacowny Panie Boże, czy masz jakiś pomysł, jak tego parszywego grzesznika wszechczasów Magdalena Kaliszewska, jak to ogarnąć, no, ten temat? Więc polecam się, szacowny Panie Boże, na jakieś pomysły, gdybyś miał dla mnie i tak dalej. Z góry dziękuję, szacowny Panie Boże, w przestworzach za wysłuchanie. Dziękuję.